Strażnicy Miasta. Wszystko o pomocy drogowej.
Witajcie! Czy wiecie, ile na świecie jest różnych rodzajów pojazdów? Wozy strażackie, ciężarówki, samoloty, auta pomocy drogowej.
Cześć, Alice!
Cześć, Tommy! Tom jest pomocą drogową. Ma duży hak holowniczy.
Tak, jeśli chcecie wiedzieć, to jest bardzo przystojny hak.
Auta pomocy drogowej usuwają z dróg uszkodzone samochody. Obecnie rzadko widuje się takie holowniki jak Tom, natomiast jest ich o wiele więcej rodzajów.
Jesteśmy niezwykli, mówiłem ci? <laughs>
Dzisiejsze auta pomocy drogowej zamiast lin i haków wykorzystują metalowe ramię do unoszenia samochodów. Dzięki temu jazda jest stabilniejsza.
Stabilniejsza? Mój hak jest wyjątkowo stabilny. Mój dziadek miał identyczny. Najstabilniejszy.
Ależ nie wątpię! Lawety to kolejny rodzaj aut pomocy drogowej. Przewożą one zepsute samochody na płaskiej pace z tyłu. Może ona być pochylana tak, by auto mogło zostać wciągnięte albo doczepiane są do niej rampy. Bardzo często korzysta się przy tym z wyciągarek. To urządzenia, które zwijają łańcuch albo linę, do której można przymocować...
Duży hak!
Racja, Tom! Duży hak.
Te haki są super!
Tak, bardzo się przydają, gdy jakiś samochód utknie w rowie. Przy pomocy wyciągarki, liny i haka można go wyciągnąć, a następnie odholować. Istnieją również lawety wyposażone w dźwigi, dzięki którym ustawiają uszkodzone auta na pace. Małe miejskie holowniki, takie jak nasz Tom, są w stanie holować tylko jeden samochód naraz. Duże lawety potrafią przewozić kilka samochodów jednocześnie. Małe holowniki mają tę zaletę, że mieszczą się w niskich garażach i wąskich przejazdach. Istnieją jednak jeszcze potężne dźwigi, które potrafią unieść większy ciężar i więcej samochodów.
Tak, holowniki są elastyczne i silne.
Holowniki na lotniskach potrafią holować wielkie samoloty.
Wow, ale wielki samolot! Szkoda, że mój dziadek tego nie widzi.
Ponad sto lat temu, gdy po drogach jeździły pierwsze samochody, nie było aut pomocy drogowych. Gdy jakiś wóz utknął w rowie, trzeba go było wyciągać, często przy pomocy koni.
Koni? Kto by pomyślał?
Holowniki pojawiły się w latach dwudziestych dwudziestego wieku i zastąpiły konie.
O, wtedy mój dziadek był młody. Jak mawia, stare dobre czasy.
<laughs> Tak, ale dzisiejsze czasy też są dobre.
Tak, ponieważ to nasze czasy. Wow, zapomniałem. Muszę przecież odholować szybkiego Harry'ego do warsztatu. Zepsuł mu się silnik. Lepiej się pospieszę. Na razie, Alice.
<laughs> Na razie, Tom! Mamy wielkie szczęście, że mieszkasz tu z nami i zawsze miło cię tu widzieć.